Świętego Ignacego Ćwiczenia Duchowne. Wersja z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego pojawi się niedługo. Teraz skupię się na jednym jej fragmencie. Świętej obojętności. Żeśmy powinni zachować się w obojętności względem wszystkich rzeczy stworzonych i pomiędzy wszystkimi te tylko obierać, tych tylko pragnąć, które nam lepiej służą, prościej nas prowadząc do naszego ostatecznego końca. A więc nie mamy pragnąć raczej zdrowia aniżeli choroby, raczej bogactw aniżeli niedostatku, raczej zaszczytów niźli poniżenia, raczej życia długiego niźli krótkiego. Lecz względem wszystkich tych rzeczy zupełnie obojętni być mamy. Zaprawdę, co mi pomoże żyć w dostatkach i sławie, jeśli przez to mam być potępionym? Co mi zaszkodzi żyć w ubóstwie i poniżeniu, jeśli przez to mam być zbawionym? Cóż zaszkodziło Łazarzowi, że był ubogim i cały w ranach leżał jak pies pod wrotami złego bogacza? A temu bogaczowi, rozpustnikowi, cóż pomogło, że opływał w złoto i rozkosze? Gdy teraz tamten na łonie Abrahamowym, a ten pogrzebion jest w piekle. Nie powinniśmy więcej pragnąć zdrowia, niżeli choroby, ani przekładać bogactw nad ubóstwo, zaszczytów nad poniżenie, życia długiego nad życie krótkie. Nie mów, że zdrowia i życia jako rzeczy dobrych z natury swojej nie tylko można pragnąć, ale owszem starać się o nie i strzec ich należy. Bo, jako naucza Suarez, jakkolwiek zdrowie i życie dobrami są zgodnymi z naturą naszą, i jakkolwiek jako takich należy strzec ich i pragnąć, wszakże ponieważ człowiek zwykł ich nadużywać do obrazy Boga i przez nie stawać się leniwym do postępu w cnotach, przeto o tyle ich tylko pragnąć można, o ile, jak to Bóg widzi, posłużyć nam mają do uświęcenia naszego. A że często wypada dla chwały Bożej i dla zbawienia naszego narazić i zdrowie, i życie, przeto i względem tego dwojga potrzebna jest obojętność święta. Powiedz mi, a zali Bóg nie może ukarać cię chorobą, której się obawiasz, właśnie w tem miejscu i w tem zatrudnieniu, którego pożądasz tak bardzo?
I czy nie może zachować cię przy zdrowiu i przymnożyć siły w tem miejscu i w tem zatrudnieniu, od którego z obawy choroby tak stronisz? Czyż nie powinieneś owszem obawiać się takiej kary Bożej za niedowierzanie Bogu, za wstręt od woli Bożej? I przeciwnie, czyż nie należy spodziewać się, że Bóg w nagrodę twej obojętności, to jest uległości woli Jego, zachowa ci zdrowie? A wreszcie, jeśli Bóg, sędzia życia i śmierci, chce, abyś ty raczej był chorym, aniżeli zdrowym? A któż ty jesteś, co byś miał sprzeciwiać się wszechmocności Jego? Czy może nie lepiej być z woli Bożej słabym, aniźli gdyby to być mogło przeciwko Jego woli być zdrowym?